Jaj. Stonker kurwa się wkurwia.
Kurwa.
<laughs> Bocik mnie zabija, pięknie. <laughs> Kurwa jak on napierdala dobrze. Tym botem. To jest dla mnie aż niemożliwe.
No. Bo to są te boty serwerowe, te lepsze.
Pewnie o.
No tak, te. To grasz na tych proplayerów nawet, nie?
No wiem. No, no, no.
Te same to są boty.
Widziałem cię ogólnie. I kurwa chuj mi do dupy.
Tak, tak. Na W H wiadomo, że widać, no.
Pewnie ja, ja sobie podskoczyłem nad fajerami i cię było widać akurat.
Tak, tak.
No.
Na W H widać wszędzie, nie martw się.
Pewnie o.
Teraz też mnie widziałeś.
No jak najechałem celownikiem, to już o. Kurwo jeba bociska.
<laughs> Że ten bot będzie ruchał Genjiego jak chce.
Nie no, dwa na dwa gramy. Mój klient, mój klient nie zgadza się na trzy na dwa.
No jak dwa dwa? To jest tylko bot.
Właśnie. Więc go wypierdol, jeżeli nie robi ci różnicy.
Nie no, mi robi.
No i Genjiemu też. Kurwa, ci tak większe szanse niż my na wygrane. Coś gadasz.
Czemu niby?
Kurwa, Genji nie gra w C S A praktycznie. I ma chyba golda, kurwa. I na przykład dlatego, że mnie kurwa w plecy nie możesz trafić z kosy.
Dlatego wy macie większe szanse.
Ja mam Genjiego stary mieć. Chyba że losujemy teamy.
Nie no, nie no, weź sobie Genjiego, bo jak ja trafię się z Genji, to...
<laughs> Hejter na Genjiego? Nieładnie.
Ja mogę zagrać z Genjim na was. Ale to nie będzie to bardzo miało sensu.
Dobra.
Bo to my wtedy będziemy mieli bota. O, mm.
Nie wygrasz i moi tak wtedy.
Tak? Mówisz?
No według mnie tak, myślę, że S M K kupię i będę go dymał kurwa już. Lol.
Niezły kurwa auto B H się włącza, co? Lol. No kurwa, gdzie jest Genji, ja się pytam w tym wszystkim. Nie chcesz mieć tego kurwa strzelać na rozgrzewce jebanej.
Jestem, jestem, jestem.
O, zajebiście. Ej, ten drugi link jak coś, to ci wysłałem, bo ten pierwszy to był zjebany.
Jest.
Na Steamie.
Już to auto B H, dziwko.
Zajebałem cheatera!
Tak serw.
Ła!
Kto gra?
No, ja z tobą na Sokura i Michaja.
Co?
Kto to jest kurwa Michał?
Nie wiem, mnie pytasz.
No to jest Michał.
A Wojko Jakub siedzi i o kolegów szuka w sumie.
Ja, ja to połowy Discorda nie znam, kurwa. Co znowu rekrutacja była do crew?
Nie, to niedobitki ode mnie są z kiedyś.
Nie.
A. Ty na YouTubach wtedy robiłeś rekru do crew i kurwa ty ludzie na Discorda wbijali.